Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. Pan Wojciech Sołtys. Najmilejszy panie Stanisławie, niedawno oglądałem wystąpienie, w którym pan powiedział, że pan Kaczyński zaproponował łapówkę w celu przekupienia posłów Ruchu Narodowego. Bardzo mnie to zaniepokoiło. Czy mógłby pan powiedzieć o tym coś więcej? No mógłbym powiedzieć o tym tyle, że ta wiadomość okazała się nieścisła, bo fałszywe pogłoski głosiły, że przy pomocy takiego centrum myśli Romana Dmowskiego i Ignacego Paderewskiego, to znaczy posad tam stworzonych kosztem dosyć wielu milionów złotych, że tu posłowie Ruchu Narodowego mogą się wyłamać i zacząć sympatyzować z klubem Zjednoczonej Prawicy. Tymczasem okazało się, że ten cały instytut to już funkcjonuje od 2020 roku, więc no i tam jak na razie żadnych posad dla posłów Ruchu Narodowego ani dla ich kolegów nie przewidziano. Natomiast rzeczywiście jest tak, mamy do czynienia z takimi próbami stworzenia przez Prawo i Sprawiedliwość własnego ruchu narodowego. No tam pan Marian Kowalski w swoim czasie był tutaj lansowany przez Antoniego Macierewicza na takiego jasnego idola ruchu narodowego. Obecnie, jeśli można tak powiedzieć, to również pan Robert Bąkiewicz jest, że tak powiem, obłaskawiany, bo rzeczywiście tam jakieś pieniądze od rządu dostał, no ale czy da się obłaskawić, to tego nie wiem. Także tak to wygląda. Tamta wiadomość była przesadna, jak powiadam, oparta na niesprawdzonych takich fałszywych pogłoskach. I drugie pytanie pan sołtys stawia. Dla Rosjan Ukraina i uznanie aneksji Krymu, dla Niemców wolna ręka w Europie Środkowej, dla Francji może być oddanie budowy elektrowni atomowej w Polsce. Wszystko po to, aby Ameryka mogła zrobić porządek z Chinami. Tylko co później? Ameryka się zwija moralnie, gangi bandytów i wszelkiej maści ruchy społeczne prawdopodobnie rozsadzą ten kraj. Co sobie przygotowywać? Czego powinien się człowiek trzymać? Pozdrawiam i życzę dużo zdrowia. Proszę pana, niech pan używa życia, póki <laughs> można, dlatego że gdyby takie wydarzenia tutaj miały miejsce, jak pan przewiduje, no to chyba długo by pan tego życia się nie naużywał. Więc radziłbym panu, żeby się tak nie przejmować Stanami Zjednoczonymi, tylko raczej koncentrować się na używaniu życia. Pan Andrzej Plewa. Szanowny panie Stanisławie, wspaniale się pana słucha. No dziękuję bardzo. Zaraża pan dystansem do nawet najbardziej koszmarnych zdarzeń społeczno-politycznych. No, no. Kiedyś zapytałem, co według pana jest celem ludzkości. Odparł pan, że zbawienie. Jest pan zwolennikiem własności prywatnej. Jak to ugryźć, skoro żaden kapitalista nie wytworzył ani jednego atomu materii, ani jednego kwantu energii. Jedyne, co potrafi, to przekształcać to, co otrzymał za darmo, według wierzących od Boga. Czy zatem człowiek kapitalista w swojej pysze kradnie dzięki sprytowi, sile, przemocy, chciwości, lepszym genom, które też dostał za darmo, własność Pana Boga i ją sobie przywłaszcza oraz jednocześnie ogranicza do niej dostęp innym ludziom, a jak wiemy, wielu cierpi z powodu niedostatków. Czy człowiek zagarniający dla siebie własność Boga, często w nadmiarze, jednocześnie skazując innych na cierpienie, może zostać zbawiony? No, wydaje mi się, że tutaj poszedł pan ostro po bandzie, ale proszę się nie gniewać, wydaje mi się, że nie ma pan racji. Tutaj pan trafnie zauważa, że ja zacznę od tego zbawienia. Otóż to wierzący w Boga uważają, że celem jest zbawienie, czyli takie szczęśliwe życie wieczne. Natomiast niewierzący tak nie uważają, w ogóle nie wierzą, <laughs> że mają duszę, a w takim razie no nie mogą być zbawieni, bo to co im zbawiać, jak oni duszy nie mają. Ale wróćmy do tej własności. Pan trafnie zauważa, że kapitalista nie wytworzył ani jednego atomu materii, ani jednego kwantu energii, ale powiem, że socjalista też nie wytworzył ani jednego atomu materii, ani jednego kwantu energii, więc tutaj, że tak powiem, między socjalistami i kapitalistami można postawić znak równości z tego punktu widzenia przynajmniej. Jedyne, co potrafi, to przekształcać to, co otrzymał za darmo według wierzących od Boga. Proszę pana, no właśnie o to przekształcanie chodzi, bo no powiedzmy, że miałby pan jakieś atomy żelaza, garść atomów <laughs> żelaza, no to one nie mają żadnej wartości, bo dopiero kiedy by pan je przekształcił, tak jak to Gałczyński pisze, od bezkształtu ku kształtowi. Na przykład sporządził z tego żelaza klingę noża. No to to już ma pewną wartość i użytkową, i materialną. A dlaczego? A dlatego, że w procesie przekształcania dał pan swoją pracę i za to kapitalista jest wynagradzany i tu słusznie, dlatego że inni, którzy tej pracy nie włożyli, nie mają prawa do pobierania korzyści również od tego, kto tę pracę włożył. Ba, na przykład no, kapitalista nie stworzył też zboża, chociaż tam różne odmiany udoskonalają i tak dalej. Ale żeby z tego był chleb powszedni, to najpierw trzeba zboże zasiać, potem je zebrać, potem je wymłócić, potem je zemleć, no i z tej mąki znowu rozpalić w piecu, upiec chleb. Więc proszę zwrócić uwagę, ile pracy przy przekształcaniu tutaj musi być wykonane. I to jest właśnie przyczyna i moralne uzasadnienie własności prywatnej. Nawet jeżeli taki, jak to pan nazywa, kapitalista kupuje grunt, czyli część powierzchni ziemskiej, no to on oczywiście tej części powierzchni ziemskiej nie stworzył, natomiast zapłacił za ten grunt, a żeby mieć czym zapłacić, no to musiał wcześniej trochę się napracować, żeby zarobić te pieniądze. Krótko mówiąc, we własności jest zaklęta praca ludzka. Dlatego żadne ograniczenie, jeśli chodzi o zbawienie właścicieli, nie dotyka Sama instytucja własności prywatnej, jak pan widzi, jest głęboko moralnie uzasadniona, również z chrześcijańskiego punktu widzenia. Natomiast to, co tutaj pan próbuje głosić, to jest jakiś taki, no nie wiem, jakiś taki komunizm, że jeden, tak jak to Janusz Szpotański pisze w nieśmiertelnym poemacie Towarzysz Szmaciak, wkładając w usta towarzysza Szmaciaka takie zbawienne pouczenia dla robotnika deptały. Na tym się świata ład opiera, że jeden sieje, drugi zbiera. Otóż nie ma tak dobrze. Proszę zwrócić uwagę, że nawet w Ewangelii mamy taki bardzo istotną wskazówkę. Kiedy Pan Jezus został poproszony przez swoją matkę, żeby zrobił wino, bo tam weselnikom w Kanie Galilejskiej brakowało, to co? Nie wypowiedział zaklęcia żadnego, tylko kazał tym sługom nalać wody. Więc musieli nabrać, zaczerpnąć wody, przynieść, tam nalać i tak. No musieli wykonać pewną pracę. A następnie ta woda się stała winem. Jaki z tego wniosek? Ano nawet to jest wskazówka dla chrześcijan, żeby nie liczyli na darmowe obiady, żeby tutaj nawet wina się napić, to trzeba się trochę napracować. No i w związku z tym chyba jest wszystko jasne. Pan Wojciech Górski. Witam serdecznie i od razu przechodzę do pytania. Jak według szanownego pana działanie na granicy z Białorusią było testem dla Europy? Jak szybko się zbiorą i zaczną debatować, czy wyślą wsparcie, czy zareaguje NATO, czy będą pisać rezolucje zamiast działać? Jak potoczy się dalsze działanie Rosji? Postraszą strachem, przykryją Nord Stream, potargują i się uspokoją, czy będą wkraczać. Życzę wszystkiego najzdrowszego, Wojciech. No proszę pana, wydaje mi się, że pan przesadza. Incydent na Białorusi, znaczy na granicy polsko-białoruskiej i polsko-litewskiej wcale nie musiały doprowadzać do wciągania Europy czy NATO, bo to okazało się, że te incydenty można, że tak powiem, stłumić przy pomocy stosunkowo niewielkiego kontyngentu wojskowego, wojskowo-policyjnego i polskiego i litewskiego. W związku z tym nie było żadnej potrzeby wciągania do tego NATO i wydaje mi się, że nie ma co, to Prezydent Łukaszenka postanowił się zemścić, taki psie figle takie tutaj urządzić za to, że tutaj Polska z Litwą w ramach zabawy w mocarstwowość chciała go wysadzić w powietrze z fotela prezydenckiego w Mińsku. No i on tu się po swojemu postanowił zemścić za pośrednictwem tych swoich egzotycznych turystów. No ale Polska, rząd polski tutaj akurat uważam, że postąpił bardzo słusznie, że puścił mimo uszu również głosy tych idiotów, którzy swoją nienawiść do rządu, a niektórzy nawet chyba do państwa polskiego ubierali w kostium humanitaryzmu. Moim zdaniem nawet takiego wysiłku, ten wysiłek był nadmierny, dlatego że gdyby Polska nie podpisała konwencji o zakazie stosowania min przeciwpiechotnych, to ja uważałem, i to powtórzę, że trzeba by przynajmniej na niektórych odcinkach, takich trudniejszych do upilnowania, zaminować granice i tyle. I jakby taki jeden z drugim turysta egzotyczny chciał tę granicę przekroczyć, urwałoby mu obie nogi, no to reszta by zrozumiała, że bez nóg do Niemiec na pewno nie dojdzie. I tyle. Pan Andrzej Czesław. Szanowny panie Stanisławie, w ubiegłym roku Niemcy uznały zbrodnie kolonialne popełnione w latach 1904-1908 w Namibii za ludobójstwo. Przekażą 1,1 miliarda euro w ramach zadośćuczynienia na projekty rozwojowe w Namibii. Dlaczego rząd polski nie miałby również wystąpić do rządu Niemiec o zadośćuczynienie za ludobójstwo popełnione na narodzie polskim w latach 39-45? Nie chodzi w tym przypadku o reparacje wojenne. Pozdrawiam serdecznie i życzę zdrowia. No, może rząd polski wystąpić do Niemiec o tutaj zadośćuczynienie za ludobójstwo, tylko pytanie, czy Niemcy rzeczywiście natychmiast tutaj w podskokach przyniosą te pieniądze, czy też wzruszą ramionami i te petycje polskiego rządu wrzucą do kosza. Ta druga możliwość wydaje mi się bardziej prawdopodobna, bo nie bardzo możemy się domagać od Niemiec różnych rzeczy, skoro siedzimy u nich głęboko w kieszeni. I to Niemcy mają portfel, to znaczy Komisja Europejska ma portfel z pieniędzmi i my się nie możemy tych pieniędzy doprosić, ponieważ Niemcy, właśnie Niemcy, zastosowały wobec Polski szantaż finansowy, żeby tu odzyskać utracone wpływy polityczne. No i tyle. I jak powiadam, wszystko można napisać i wysłać, ale czy to się potem wyegzekwuje, to jest dopiero zagadnienie. Ja uważam, że od Niemiec już niczego nie wyegzekwujemy. No, przypomnę, co mówił kanclerz Schröder w roku bodajże 2000, że okres niemieckiej pokuty dobiegł końca. No to jak dobiegł końca, to oczywiście możemy pisać na Berdyczów, ale to niewiele nam da. Pan Michał Stępień. Drogi panie Stanisławie, bardzo krótkie pytanie. Od kiedy salon stał się lewicowy? Myślę, że od początku, to znaczy już przed wojną salon był lewicowy, a w każdym razie lewicujący. No a po wojnie też, bo przypomnijmy, kto tam, zwłaszcza już po październiku 1956 roku, bo wcześniej to żadnych salonów nie było, <laughs> to Stalin tam czy Radkiewicz by nie pozwolił, Bierut by nie pozwolił na żadne salony, więc nie było salonów, natomiast potem już były tam takie różne. No i to ten trzon salonowców tworzyli przedstawiciele lewicy laickiej. Kto to był? No i jest nadal, no, lewica laicka przecież nie przestała istnieć. No to dawni stalinowcy, nawet można powiedzieć oprawcy stalinowscy. O, to podam przykład taki, Juliusz Burgin. Juliusz Burgin to był oprawca z okresu stalinowskiego, zresztą notabene Żyd. No i on po 56 roku zaczął gwałtownie piętnować polski antysemityzm. No i tutaj te krucjata przeciwko antysemitom to do dzisiejszego dnia przez salon jest prowadzona. No a któż tam w tym salonie rej wodzi? No na przykład pan redaktor Michnik, potomek sowieckich kolaborantów, brat zbrodniarza i tak dalej. No to jest ten salon. Ale to mówię, rodowód lewicowy to jeszcze sprzed wojny, między innymi dlatego, że przedwojenna sanacja też miała takie skłonności socjalistyczne, przynajmniej niektórzy jej przedstawiciele. Pan Kazimierz <coughs> Spaczyński. Jak wyciągnąć Polskę z bagna Pulinu? Ja uważam, że propaganda jest najlepszą opcją. No, <clears throat> propaganda nie jest najlepszą opcją, bo propaganda służy, ma na celu osiągnięcie jakiegoś efektu politycznego. Więc propaganda jest tylko środkiem, na przykład propaganda wojenna ma na celu rozłożenie przeciwnika, zastraszenie go i tak dalej, i tak dalej. Natomiast przy pomocy propagandy wojny wygrać nie można. No, mamy przykład takiej czarnej propagandy podczas pierwszej wojny na Bliskim Wschodzie w 1948 roku, kiedy Izrael proklamował niepodległość. No to kraje arabskie tam zareagowały wojną. Izrael dał sobie z nimi radę, między innymi dlatego, że miał lepiej wyszkolone wojsko, ale również dzięki czarnej propagandzie. Otóż przerzucał tam na drugą stronę, za linię frontu, takich agentów, którzy mieli wygląd arabski, doskonale mówili po arabsku i ci agenci rozpuszczali tam pogłoski, że gdzie armia izraelska dotrze, tam zostawia tylko ziemię i wodę. Co do nogi wszystkich wycina, więc większość tych Arabów nie chciała się <laughs> sprawdzać tego osobiście. No i tak się pojawili uchodźcy i problem uchodźców od tamtej pory jest. Więc moim zdaniem jednocześnie z propagandą, bo to propagandy nie można zaniedbywać, to jest bardzo dobre narzędzie. Józef Goebbels tu nam wszystkim pokazał, jakie to jest dobre narzędzie. Zresztą Józef Stalin też, ci dwaj Józefowie tutaj rzeczywiście mogą uchodzić za nauczycieli. Natomiast no, propaganda, jak powiadam, oprócz propagandy muszą być jakieś takie zastosowane, muszą być stworzone fakty dokonane, czy stwarzane fakty dokonane. Warto tu przypomnieć taką opinię kanclerza Bismarcka, który no, trochę na polityce się znał. I on mówił, że zagadnień dziejowych nie rozstrzyga się deklamacjami, tylko krwią i żelazem, więc propaganda powinna stanowić uzupełnienie działań prowadzonych przy pomocy krwi i żelaza. Pan Wojciech Więckowski. Szanowny panie Stanisławie, proszę o odpowiedź na następujące pytania. W lipcu, pierwsze pytanie. W lipcu ubiegłego roku do Polski wrócił Donald Tusk. Obecnie zmienił się rząd w Niemczech. Jak pan sądzi, czy Donald Tusk nadal będzie człowiekiem do zadań specjalnych dla nowego rządu Niemiec, czy jego rola jest niezmiennie niezależna od tego, kto tam rządzi, czy też jest związany tylko z CDU-CSU? Moim zdaniem to na tym polega różnica między państwem poważnym a państwami pozostałymi, że państwo poważne prowadzi czy utrzymuje tę samą linię polityczną bez względu na to, czy się rząd zmienia, czy nie. To w państwach takich pozostałych, jak się rząd zmienia, to się wszystko wywraca do góry nogami. W Niemczech tak nie jest. Niemcy bardzo konsekwentnie, cierpliwie i metodycznie prowadzą politykę, która zmierza do rozciągnięcia hegemonii niemieckiej na całą Europę, która pozostaje, można powiedzieć, w zasięgu niemieckich wpływów. No i to nawet zostało potwierdzone w umowie koalicyjnej między trzema partiami tworzącymi aktualny niemiecki rząd. I Donald Tusk, stojąc na czele Volksdeutschów, musi się z tym liczyć. Także nie jest związany tylko z CDU-CSU, jest związany z rządem niemieckim, każdorazowym rządem niemieckim, tak sądzę. Drugie pytanie. Jak ocenia pan działalność artystyczną Mariana Hemara? Czy nie ma pan wrażenia, że bardziej znane są jego piosenki niż działalność antykomunistyczna? No tak, ale to przecież Marian Hemar prowadził działalność antykomunistyczną właśnie przy pomocy piosenek i wierszy. Przecież on żadnej innej działalności antykomunistycznej nie prowadził. I są bardzo takie wielorakie świadectwa tego właśnie w postaci wierszy. I trzecie pytanie. W demokracji każda partia ma na celu przejąć władzę kraju, aby realizować swój program. Jak pan uważa, z kim Konfederacja mogłaby zawrzeć koalicję? Do kogo bliżej Konfederatom? Do PO czy do PiSu? Moim zdaniem ani tu, ani tu. Konfederacja powinna się nastawiać na długi marsz i nie wchodzić w żadne sojusze, które by ją kompromitowały. Sojusz z Prawem i Sprawiedliwością to byłby pocałunek śmierci dla Konfederacji, tak samo jak sojusz z Platformą Obywatelską. Przypomnę, że w 2019 roku podczas kampanii wyborczej do Sejmu dała się zauważyć zasadnicza różnica. Otóż cztery ugrupowania startujące w wyborach, mianowicie Prawo i Sprawiedliwość, znaczy Koalicja, Platforma Obywatelska, Lewica i PSL, licytowały się, kto więcej wyda pieniędzy, czyli więcej będzie musiał odebrać obywatelom. Tymczasem Konfederacja nie wzięła udziału w tej licytacji i tylko deklarowała, że Nie będzie nikomu pieniędzy rozdawała, ale też nie będzie nikomu zabierała ponad takie elementarne potrzeby państwa. I moim zdaniem tego Konfederacja powinna się trzymać. Powinna się nastawić na długi marsz przez instytucje, bo jeśli by chciała pójść na skróty, to jak powiadam, ta pokusa stanowi dla niej pocałunek śmierci. I tym stwierdzeniem, tą przestrogą <laughs> taką można powiedzieć dla Konfederacji, kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cykielu.